Pływalnia na Niwce umieszczona jest w pięknym otoczeniu lasu brzozowego. Korzystać tutaj można z dwóch basenów. Dla najmłodszych przygotowany jest brodzik ze zjeżdżalnią. Obiekt posiada nowoczesną stację uzdatniania wody. W 2010 poddano pływalnię modernizacji. Posiada ona teraz nowy budynek z nowymi przebieralniami i zapleczem. Pływalnia letnia znajduje się przy ulicy Wojska Polskiego pod numerem 181. Niwka poszczycić się może świetnie wykwalifikowanym personelem. Bilet wstępu normalny to koszt 5 zł. Bilet ulgowy na dzień 4 zł. Bilet dla osoby niepełnosprawnej z opiekunem wstęp bezpłatny. Bilet dla dziecka do lat 5 dzień wstęp również bezpłatny. Każdego dnia odbywają się również na Niwce zawody piłki wodnej i plażowej. Godziny otwarcia obiektu to poniedziałek, czwartek, godzina 9, 19. W przyszłym sezonie Niwka zaopatrzy się w nowy brodzik i zjeżdżalnię.